Miss Forrester.
Pani Forrester, tracimy cierpliwość.
Do you have something to tell us about the person who shot you or not?
Czy pani wie, kto do pani strzelał?
Do you know who it was? Mrs. Forrester, please. If you have some information pertinent to this investigation, let us have it.
Jeśli ma pani informacje istotne dla śledztwa, proszę nam je zdradzić.
We will move on it.
The person responsible for what happened is here in this
Osoba odpowiedzialna za to, co się stało, jest w tym pokoju.
Mrs. Forrester, where's all this leading?
Do czego pani zmierza?
What are you trying to tell us?
Co nam pani próbuje powiedzieć?
Mother?
Mamo?
You okay?
Dobrze się czujesz?
What is it? What's
O co tu chodzi?
Mother?
Mamo?
The person responsible
Osobą odpowiedzialną za to, co się stało, jestem ja.
is me.
The hell does that mean?
Co to ma znaczyć?
What, you arranged your own shooting?
Kazała się pani postrzelić?
Is that what you're trying to tell us?
Tak było?
No, it's nothing quite as simple as that.
To nie takie proste.
But it is my fault.
Ale czuję się winna.
It's been a bad year.
Miałam niedobry rok.
I've angered and hurt a lot of people, and I've done some things that weren't so nice.
Rozgniewałam wielu ludzi. Postępowałam niezbyt ładnie.
Lieutenant, I called you over because
Poruczniku, wezwałam pana, bo liczę na to, że zamkniemy to śledztwo.
I was hoping that maybe we could put an end to this investigation.
It's not something the police department can just do.
To nie jest tylko sprawa policji.
No, I guess not.
Rzeczywiście.
Well, as far as I'm concerned, this case is closed.
Jeśli chodzi o mnie, ta sprawa jest zamknięta.
Now
Raz na zawsze.
and forever.
And you have nothing else to say?
Nic więcej pani nie powie?
No, I have nothing else to say.
Nic więcej.
Stephanie,
Stephanie, co ty zrobiłaś?
what did you just do?
I just closed the case.
Zamknęłam sprawę.
But
Ale Storm jest wolny.
Storm is a free man.
Tak będzie najlepiej dla wszystkich.
I thought it was best for everyone involved that we just close this, put it behind us.
Zapomnijmy o tym.
Enough blood has been spilled.
Dosyć wycierpieliśmy.
Storm,
Storm,
you're free.
jesteś wolny.
And I forgive you.
Wybaczam ci.
Your sister made a very eloquent case for you this evening.
Twoja siostra umiała mnie do tego przekonać.
She made me
Zrozumiałam, jak było ci ciężko.
really understand how difficult for you it was growing up and being the real parent in your family.
Byłeś prawdziwą głową rodziny. Odegrałeś ważną rolę w życiu swoich sióstr.
She also made me understand what a positive influence you were in all of your Sisters' lives. So I thought perhaps you might see.
Choćby dlatego warto cię ocalić. Katie bardzo cię kocha.
Katie loves you.
That doesn't excuse what he did to you, Mother.
To go nie usprawiedliwia. Masz rację.
No, it doesn't. You're right. I'm the only one who can do that.
Tylko ja mogę to zrobić.
I'm never going to speak about this again.
Nie zamierzam więcej o tym mówić. Już po wszystkim.
It's over. So you live your life
Możesz spokojnie żyć.
and don't worry about this.
Thank you, Stephanie, for hearing me out and for really listening.
Dziękuję, Stephanie, za to, że mnie wysłuchałaś.
I won't take what you've done for granted.
Nie zapomnę tego.
When you told me that you would repay me to make up for what happened to me, I didn't believe you.
Kiedy powiedziałaś, że mi wynagrodzisz to, co mnie spotkało, nie uwierzyłam.
I didn't even think it was possible.
Uznałam, że to niemożliwe.
Tonight, you've proven that you're
Udowodniłaś mi, że dotrzymujesz słowa.
Thank you.
Dziękuję. Proszę.
Thank you, Stephanie,
Dziękuję za to, że nie posłałaś mojego brata do więzienia.
for not making me send my brother to prison.
I'm trying to get good at making martinis.
Przygotowałem martini.
You want to try one of these?
Chcesz?
Thank you.
Dziękuję.
So,
Dlaczego zmieniłaś zdanie?
what changed your mind?
You mean what brought about my change of heart?
Raczej powinieneś zapytać, co odmieniło moje serce. Właśnie.
I mean, just a short time ago, you were ready to send Storm off to prison for the rest of his life, and then you...
Chciałaś posłać Storma do więzienia.
Yes, I've
Wiem.
thought about a lot of things, and
Myślałam o wielu sprawach i
it's really very important to me
chcę, żebyś wiedział, że nie jestem bez serca.
that you know that I have a heart, that I do care about
Że zależy mi na ludziach.
and that
I że cię kocham.
you know I love you.
So you heard me.
Wysłuchałaś mnie.
Yes, I hear you.
Zawsze cię słucham.
I always hear you. I just don't act on
Tylko nie zawsze robię to, czego chcesz.
it. I did this today for you, as I have done so many things in my life.
Dziś to zrobiłam. Dla ciebie. Nie pierwszy raz. Żebyś wiedział, że cię kocham.
And I did it because I need you to know that I love you. And I am capable of changing.
I że umiem się zmienić.
One question.
Jedno pytanie.
Did you do this hoping for something in return?
Chcesz czegoś w zamian?
No, not in the moment.
Nie. W tej chwili nie.
Absolutely not. However, I have been thinking.
Chociaż myślę.
Miss Forrester.
Pani Forrester, tracimy cierpliwość.
Do you have something to tell us about the person who shot you or not?
Czy pani wie, kto do pani strzelał?
Do you know who it was?
Mrs. Forrester, please. If you have some information pertinent to this investigation, let us have it.
Jeśli ma pani informacje istotne dla śledztwa, proszę nam je zdradzić.
We will move on it.
The person responsible for what happened is here in this room.
Osoba odpowiedzialna za to, co się stało, jest w tym pokoju.
Mrs. Forrester, where is all this leading?
Do czego pani zmierza?
What are you trying to tell us?
Co nam pani próbuje powiedzieć?
Mother?
Mamo?
You okay?
Dobrze się czujesz?
What is it? What's
O co tu chodzi?
Mother?
Mamo?
The person responsible
Osobą odpowiedzialną za to, co się stało, jestem ja.
is me.
The hell does that mean?
Co to ma znaczyć?
What, you arranged your own shooting?
Kazała się pani postrzelić?
Is that what you're trying to tell us?
Tak było?
No, it's nothing quite as simple as that.
To nie takie proste.
But it is my fault.
Ale czuję się winna.
It's been a bad year.
Miałam niedobry rok.
I've angered and hurt a lot of people, and I've done some things that weren't so nice.
Rozgniewałam wielu ludzi. Postępowałam niezbyt ładnie.
Lieutenant, I called you over because
Poruczniku, wezwałam pana, bo liczę na to, że zamkniemy to śledztwo.
I was hoping that maybe we could put an end to this investigation.
It's not something the police department can just do.
To nie jest tylko sprawa policji.
No, I guess not.
Rzeczywiście.
Well, as far as I'm concerned, this case is closed.
Jeśli chodzi o mnie, ta sprawa jest zamknięta.
Now
Raz na zawsze.
and forever.
And you have nothing else to say?
Nic więcej pani nie powie?
No, I have nothing else to say.
Nic więcej.
Stephanie,
Stephanie, co ty zrobiłaś?
what did you just do?
I just closed the case.
Zamknęłam sprawę.
But
Ale Storm jest wolny.
Storm is a free man.
Tak będzie najlepiej dla wszystkich.
I thought it was best for everyone involved that we just close this, put it behind us.
Zapomnijmy o tym.
Enough blood has been spilled.
Dosyć wycierpieliśmy.
Storm,
Storm,
you're free.
jesteś wolny.
And I forgive you.
Wybaczam ci.
Your sister made a very eloquent case for you this evening.
Twoja siostra umiała mnie do tego przekonać.
She made me
Zrozumiałam, jak było ci ciężko.
really understand how difficult for you it was growing up and being the real parent in your family.
Byłeś prawdziwą głową rodziny. Odegrałeś ważną rolę w życiu swoich sióstr.
She also made me understand what a positive influence you were in all of your sisters' lives. So I thought perhaps you might consider.
Choćby dlatego warto cię ocalić. Katie bardzo cię kocha.
Katie loves you very much.
That doesn't excuse what he did to you, Mother.
To go nie usprawiedliwia. Masz rację.
No, it doesn't. You're right. I'm the only one who can do that.
Tylko ja mogę to zrobić.
I'm never going to speak about this again.
Nie zamierzam więcej o tym mówić. Już po wszystkim.
It's over. So you live your life
Możesz spokojnie żyć.
and don't worry about this.
Thank you, Stephanie, for hearing me out and for really listening.
Dziękuję, Stephanie, za to, że mnie wysłuchałaś.
I won't take what you've done for granted.
Nie zapomnę tego.
When you told me that you would repay me to make up for what happened to me, I didn't
Kiedy powiedziałaś, że mi wynagrodzisz to, co mnie spotkało, nie uwierzyłam.
even think it was possible.
Uznałam, że to niemożliwe.
Tonight, you've proven that you're
Udowodniłaś mi, że dotrzymujesz słowa.
Thank you, Stephanie.
Dziękuję. Proszę.
Thank you, Stephanie,
Dziękuję za to, że nie posłałaś mojego brata do więzienia.
for not making me send my brother to prison.
I'm trying to get good at making martinis.
Przygotowałem martini.
You want to try one of these?
Chcesz?
Thank you.
Dziękuję.
So,
Dlaczego zmieniłaś zdanie?
what changed your mind?
You mean what brought about my change of heart?
Raczej powinieneś zapytać, co odmieniło moje serce. Właśnie.
I mean, just a short time ago, you were ready to send Storm off to prison for the rest of his life, and then you...
Chciałaś posłać Storma do więzienia.
Yes, I've
Wiem.
thought about a lot of things, and
Myślałam o wielu sprawach i
it's really very important to me
chcę, żebyś wiedział, że nie jestem bez serca.
that you know that I have a heart, that I do care,
Że zależy mi na ludziach.
and that
I że cię kocham.
you know I love you.
So, you heard me.
Wysłuchałaś mnie.
Yes, I hear you.
Zawsze cię słucham.
I always hear you. I just don't act on it.
Tylko nie zawsze robię to, czego chcesz.
I did this today for you, as I have done so many things in my life.
Dziś to zrobiłam. Dla ciebie. Nie pierwszy raz. Żebyś wiedział, że cię kocham.
And I did it because I need you to know that I love you. And I am capable of changing.
I że umiem się zmienić.
One question.
Jedno pytanie.
Did you do this hoping for something in return?
Chcesz czegoś w zamian?
No, not in the moment.
Nie. W tej chwili nie.
Absolutely not.
However, I have been thinking.
Chociaż myślałam o czymś.
<clears throat> Look, it's our anniversary.
Wkrótce okrągła rocznica naszego ślubu.
It's a birthday. Would you please spend the day with me and with our family to celebrate?
Spędzisz ten dzień ze mną i z naszą rodziną?
And then whatever decision you need to make, you are free to make that decision that is best for you and for your future.
Potem podejmiesz decyzję. Wybierzesz to, co będzie dla ciebie najlepsze. Nie ma w tym żadnego podstępu.
No strings attached.
Well, after what you did today,
Po tym, co dziś zrobiłaś, zgadzam się.
I agree. You and I should spend our anniversary this year especially.
Będziemy świętować naszą rocznicę wspólnie. Ty, ja i nasza wspaniała rodzina.
You and I and our wonderful family.